Słupscy rowerzyści narzekają na stan tras rowerowych, jednak tym razem nie chodzi o ścieżki miejskie. Uwaga rowerzystów skupiła się na leśnych szlakach.
Trasa rowerowa ze Słupska do Krępy to jedna z najbardziej uczęszczanych ścieżek, szczególnie młodzi rowerzyści upodobali sobie ten szlak. Jednak ostatnio miłośnicy dwóch kółek rezygnują z wycieczek tą trasą, ich zdaniem ścieżka nie spełnia wymogów.
Ścieżka nie jest przejezdna dla młodzieży, dla dzieci, ponieważ występują tutaj koleiny. E, trasa jest niebezpieczna.
Jak twierdzi rowerzysta Dawid Pękała, szlak najgorzej wygląda po ulewnym deszczu, dopiero wtedy zaczynają się prawdziwe problemy z przejazdem.
Najgorzej jest po deszczach, kiedy ziemia jest bardzo miękka i się osuwa, jest straszne błoto.
Za kolejny rozjeżdżoną ścieżkę rowerzyści obwiniają trwającą w lesie wycinkę drzew, które ich zdaniem są ciągnięte po szlakach. Nadleśnictwo Leśny Dwór, pod które podlega ta część lasu, twierdzi, że są to drogi technologiczne, które udostępnia się turystom. Oprócz nich ze ścieżek korzystają także pracownicy leśni, więc uniknięcie zniszczeń podczas prowadzonych w lesie porządków jest niemożliwe. Jednak jak zapewnia zastępca nadleśniczego Grzegorz Goliszek, nie ma powodów do obaw, ponieważ tuż po zakończeniu prac szlak zostanie naprawiony. Zarówno trasy rowerowe, jak i spacerowe oraz konne są dla nadleśnictwa drogami, o które dba się szczególnie.